Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. W dzisiejszym odcinku mm, będziemy sobie tutaj instalować Steama, sterowniki do Nvidii oraz do Radeona, własnościowe oczywiście jak najbardziej. Do tego postawimy sobie Winnie. Przy okazji wspomnę, jak można to zrobić w OpenSUSE, bo tam się jeden kolega, z tego co pamiętam, pytał ostatnio. No to wskażę mu stronkę, gdzie można ten temat, że tak powiem, zacząć. Resztę kroków wykonuje się bardzo podobnie jak tutaj. Będziemy się opierać, tak jak widać, na dystrybucji PopOS, czyli będzie to dotyczyło Ubuntu, Kubuntu, Lubuntu i tak dalej. Również w Mincie można te kroki tutaj wykonać i będzie to wszystko ładnie działać. Ok, no to zaczynajmy bez zbytniego przedłużania. Pierwsze, co musimy zrobić, to dodać sobie trzydziestodwubitową architekturę do naszego systemu, co jest wymagane, że tak powiem. D P K G. Jedziemy sobie tak, architekturę i trzy osiem sześć. Dodane, dodane. Drugie, przydałoby się mieć narzędko, które nam y, pokaże, jaki mamy zainstalowany sterownik w systemie w tej chwili. Apt install I N X I. To trzeba zainstalować, ja już to mam, więc sobie wy po prostu to instalujecie, jest ok. Y, używanie I N X I minus G pokazuje nam, jaką mamy kartę w systemie. Pokazuje nam bardzo ważne rzeczy, mianowicie sterownik w użyciu i nasz display X jedenaście, który sterownik jest używany, oraz oczywiście obsługę tutaj naszego OpenGL-a i całej reszty, że tak powiem. Ważne jest tutaj, żeby były, tak jak mówię, przynajmniej pięć trzy zero, to jest wersja kernela, L L V M dziewięć zero akurat jest tutaj. Mesa by się przydało, no żeby to była wersja cztery pięć, przynajmniej dziewiętnaście kropka jeden. Może być starsza, ale mogą się tam zda-, zdarzać różne dziwne rzeczy. Ok, co robimy dalej? Dodajemy sobie repozytorium, gdzie znajdują się najnowsze sterowniki i do A M D, i do Nvidii. Taką komendę należy wykonać i to sobie dodać w systemie. Ja już to mam, ale mogę to zrobić jeszcze raz, że tak powiem. To nam się ładnie wszystko tutaj zaktualizuje. Oczywiście po wykonaniu tego, mm, dodawania repozytorium robimy update systemu. Robimy update'cik. On nam tam znajdzie dodatkowe rzeczy, ewentualnie trzeba to zainstalować, restart kompa i wracamy tutaj do tej fajnej, wspaniałej instrukcji. Ok? <laughs> I teraz robimy tak. Y, teraz zainstalujemy sobie sterowniki do Nvidii. Robimy to w ten sposób, czyli komenda tego typu.
To nam zas-, zainstaluje akurat sterowniki w wersji czterysta trzydzieści pięć. Jeżeli mamy jakiś starszy system, na przykład może być to wersja czterysta trzydzieści. Może być wersja trzysta dziewięćdziesiąt na przykład, też to będzie sobie pracować bez problemu. W niektórych dystrybucjach, na przykład w Archu czy w Debianie, stosujemy komendę install Nvidia, ewentualnie nvidia kreska driver, dlatego że tam jest zastosowany metapakiet tak zwany, który sam już sobie w zależności, że tak powiem, dociągnie. Ubuntu i pochodnych, można powiedzieć, stosuje się komendę tak jak tutaj Wam pokazywałem, czyli tą. Instalujemy sobie cztery trzy pięć, bo wiem, że takie jest w repozytorium na pewno. I tutaj będzie ściągania, mm, około dwieście do trzystu megabajtów. To trzeba zainstalować wszystko, mm, i zrestartować oczywiście kompa, żeby te sterowniki, sterowniki nam się, y, że tak powiem, uruchomiły w systemie. Druga rzecz, którą trzeba zrobić, to jest ta komenda, ponieważ jeżeli postawicie Steama normalnie, być może zdarzą się błędy typu OpenGL not found, S O coś tam i tak dalej. Żeby temu zaradzić, trzeba zainstalować coś takiego. Wydajemy tą komendę. Sudo apt install libgl jeden, mesa D R I i tak dalej, i tak dalej. To jest potrzebne, również sobie to nam musi nam dociągnąć, żeby Steam pracował normalnie. W Debianie również taka komenda jest potrzebna, żeby te rzeczy zostały w systemie zainstalowane. Oczywiście wszystkie tutaj te komendy będą w opisie pod filmem jak najbardziej dostępne. To jest w przypadku Nvidii. Teraz, jeżeli chodzi o naszego kocha-, kochanego Radeona, robimy to taką komendą. Mm, tutaj instalujemy Mesę, ona już prawdopodobnie w systemie jest, ale przeinstalować nie zaszkodzi. Dodatkowo zainstalujemy sobie obsługę Vulkana. To jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. Druga komenda, którą by się przydało, ewentualnie można sobie po prostu tutaj jeszcze dodatkowo dopisać Mesa utils. Po prostu. Tutaj nie ma, a nie ma tego dlatego, ponieważ jest to PopOS i tutaj robi się to w inny troszeczkę sposób prawdopodobnie. Jedziemy tak, sudo apt install, y, libvulkan jeden, libvulkan jeden, mesa, kreska V D V, tak. I mamy tutaj jeszcze mesa V D V drivers. I co my tu jeszcze mamy? Vulkan Tools i Vulkan Utils.
Mesa V D V nie znaleziono. Coś musiałem tutaj źle, bo jest V, A, moment, moment, moment. Mesa V D V drivers jest, a nie ma. Mesa V D V driver. Może w ten sposób? Nie ma. V D V driver też nie ma. To jak nie ma, to nie instalujemy. Jeżeli coś będzie tego potrzebować, to nam się po prostu dodatkowo zainstaluje. Ja tego nigdy nie używałem przy instalacji Winnie Lutrisa i wszystko ładnie chodziło. Tak, przeinstaluj. Zobaczymy, zresztą przy was będę tego Steama odpalał, więc zobaczymy, co się będzie działo. Musimy zainstalować sobie przy okazji Winnie. Znaczy nie musimy, ale by się przydało, żeby to w systemie już po prostu było. Install Winnie. Tak, tu mamy sto siedemdziesiąt mega prawie do pobrania. Ja dam sobie tak, zainstaluję tutaj wszystko i spotkamy się już po zakończonym, że tak powiem, procesie. Będziemy sobie kontynuować temat. Oki, oki, mamy już tutaj, e, z tego co widzę, naszego Winnie zainstalowanego. No to teraz musimy sobie, e, to teraz zaczniemy sobie instalować Steama. Czyli mm, sudo apt install Steam. Tak. No on sobie też tam podociąga niektóre rzeczy, które ewentualnie będą potrzebne, tak jak widzicie tutaj Mesa Vulkan Drivers trzy osiem sześć, które są potrzebne. W przypadku Nvidia oczywiście też zostanie to dociągnięte. Żadnego błędu być nie powinno zdecydowanie po uruchomieniu tego naszego pięknego, yy, sprzętu, że tak powiem. Jest? Jest. Dobra, to co nam teraz zostało? Teraz możemy sobie tego naszego Steama uruchomić. Gdzie mamy naszego Steama? Jest. On tu sobie ładnie to wszystko nam powinien dociągnąć. Yy, przy okazji pokażę Wam jeszcze tutaj, mm, ten link również będzie tutaj. Tu jest informacja a propos O I B A F-a, tego właśnie P P A ze sterownikami. Są wszelkie nowości, że tak powiem, opisane, wyszczególnione, można sobie obejrzeć kod źródłowy i tak dalej. Polecenia, informacje, które są supportowane, które wersje, czy osiemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dziewiętnaście dziesięć i tak dalej. Jak widać, chodzi to również na PopOSie, czyli na Mincie również. A propos SUSE. Tutaj mamy taką stronkę, ona będzie również w opisie jak najbardziej. I jeżeli chcemy sobie zainstalować bodajże na przykład Vulkana, tak? To piszemy sobie Vulkan, wyszukaj. Powinno nam tutaj ładnie załapać zaraz.
No i mamy informację. To sobie po prostu bierzemy, instalujemy normalnie kliknięciem. Wiadomo, jak wiadomo, YaST umożliwia coś takiego bez problemu, bez grzebania, że to powiem, w konsoli. To samo tyczy się Winnie, to samo tyczy się Steama i całej reszty. W ten sposób na OpenSUSE Tumbleweed można sobie coś takiego po prostu zainstalować bez żadnego, że tak powiem, grzebania, pisania w konsoli. Bezpośrednia instalacja i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest jak najbardziej ok. Dobra, tu mamy końcóweczkę instalacji. Zaraz się zalogujemy. To ja tutaj za bardzo, szczerze mówiąc, nie mam żadnej gry, żeby ją tak na szybko wam uruchomić na Steamie. Będzie to dość dużo ściągania, ale musicie wierzyć na słowo i sami sobie zresztą to pewnie sprawdzicie, że to bez problemu nam bardzo ładnie działa. Wszystko nam to się ładnie instaluje. I prosimy teraz o Steama, żeby nam się ładnie uruchomił jeszcze. Mamy już hasełko tutaj z Steama, już się tutaj ładnie zalogujemy. Jakie ja miałem hasło? Rany boskie. Dobra, to było chyba tak. I nasze hasełko. Tylko jeszcze pewnie będę musiał potwierdzać znowu całą naszą zabawę. Bo to obca przeglądarka, więc pewnie się popluje oczywiście. No oczywiście, że tak, więc musicie znowu sobie chwileczkę poczekać. Oki, oki, mamy tutaj odblokowanego Steama. I tadam, proszę bardzo, Steam jest uruchomiony, działający, bez najmniejszego problemu. Teraz musimy sobie tutaj popatrzeć, co my tutaj mamy do ustawienia. Mianowicie tak, ustawienia konta. I moi kochani, cudowni ludzie, musimy ustawić sobie tak, in-game, wyłączyć overlay tak zwany, ponieważ to stwarza bardzo, bardzo dużo problemów. Druga rzecz, zobaczyć sobie na Steam Playa, Enable Steam Play for Supported Titles, żeby to było uruchomione. Tutaj będziemy mieli prawdopodobnie parę wersji yy, Protona. Zaznaczamy sobie Enable Steam for All Other Titles, żeby to było. Jeżeli jakaś gra nie będzie chodzić, zawsze można sobie zainstalować starszą wersję tego Protona. Wtedy nie powinno być większych problemów, że tak powiem, albo żadnych problemów. Cała reszta mm, myślę, że można sobie spokojnie zostawić, ponieważ tutaj nic innego, że tak powiem, związanego z graniem nie ma. Musimy sobie go zrestartować. No i co? I można sobie po prostu już grać. Z automatu można sobie po prostu pościągać jakieś gierki.
i bez najmniejszego problemu pograć na naszym kochanym Linuxie. I to wszystko, można powiedzieć. To jest po prostu wszystko. Gdyby się coś działo, można jak najbardziej pisać na forum danej dystrybucji, ewentualnie na Steamie też chyba jest tam odpowiedni dział a propos Linuxa, ale myślę, że większych problemów nie będzie. Nic. To wszystko. Zapraszam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam świat Linuxa. Pa, pa. Cześć.